Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii wszechstronnej serii o Minecraft. Dokładnie, w którym zaprezentuję wam koblarkę, która jest skłonna wygenerować nawet czterdzieści trzy tysiące sztuk cobblestone'a na godzinę automatycznie. Tak, bez naszej ingerencji skillowej, więc zapraszam do oglądania. Hej, witajcie ponownie po krótkim wstępie w kolejnym odcinku wszechstronnej serii o Minecraft. Dokładnie, słuchajcie. Dzisiaj zaprezentuję wam według mnie jeden z najlepszych projektów, jaki po prostu powstał w tej serii. A jest to automatyczna fabryka cobblestone'a, która tworzy go cały czas bez naszej ingerencji, e, że tak powiem, kilofem. Patrzcie na to. Skrzynka i cobblestone cały czas trafia do niej. I to naprawdę w bardzo szybkim mm, tempie. Nawet tutaj jeszcze wylatuje gdzieś dookoła. Więc wow, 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 wow. Dobrze. Ten projekt oczywiście spisze się doskonale na serwerach Skyblock mm, oraz y, nawet w zwykłym świecie, jeżeli po prostu mamy zapotrzebowanie e, duże na cobblestone. Ta maszynka wytwarza osiem tysięcy cobblestone'a na godzinę. Ta maszynka zaś, która jest tutaj, wytwarza tego cobblestone'a czterdzieści trzy mm, tysiące. Tak, dokładnie. No dokładnie. Chyba nawet y, przestała aktualnie działać. A nie, działa cały czas, ale jest wyłączona. No dobrze, słuchajcie, dzisiaj zaprezentuję wam maszynkę tą. Tak, dokładnie, skupimy się na tej maszynce. E, zaprezentuję wam, jak działa, gdyż po prostu nie wiem, czy jest potrzeba pokazywania aż takiej maszynki, która tworzy te czterdzieści tysięcy e, sztuk cobblestone'a na godzinę. Mm, oczywiście będę czytał wasze komentarze, więc jeżeli chcecie, mogę wam taką maszynkę zaprezentować także w kolejnym odcinku. Mm, ale co najważniejsze, tego odcinka by nie było, gdyby nie użytkownik MinecraftMIB, czyli widz, który po prostu podesłał mi ten projekt jako zgłoszenie do serii. No dobrze. W takim razie w lewym górnym rogu macie anotację do kanału pana MinecraftMIB, który już w tej serii wystąpił i który tworzy naprawdę bardzo fajne filmy i projekty. Tworzy naprawdę ciekawe, redstone'owe mm, rzeczy, więc zapraszam na jego kanał, gdyż naprawdę mm, możecie dowiedzieć się kilku fajnych rzeczy. No dobra, słuchajcie. W takim razie dzisiaj zaprezentuję wam dokładnie także poradnik, jak zbudować tą maszynkę oraz omówię wam może na początku, jak ona działa. No dobrze, słuchajcie, jak widzicie, mam tutaj generatory cobblestone'a. Cobblestone się wysyła, e, wysuwa od dołu tutaj tymi tłokami, które są w ścianie, których nie widać. Mm, następnie tutaj mamy czujnik i gdy tylko blok pojawi się w tym miejscu tutaj, zobaczcie, Tutaj ten czujnik jest aktywny i porusza tymi tłokami. Mm, no dobrze, jak widzicie, mamy tutaj Withera. Tak, dlaczego akurat Withera? No niestety jest to ta droższa część tego mechanizmu, e, czyli sam mob Wither. Mm, one są potrzebne, gdyż jeżeli on dostanie obrażenia, niszczy bloki dookoła. Tak, wykorzystaliśmy go do ataku na zamek y, podczas kwadratowej masakry, więc jeżeli ktoś jest chętny obejrzeć taki film, no to zapraszam do um, kliknięcia w adnotację, która wyświetla wam się na ekranie. Tak, zaatakowaliśmy czerwonych e, właśnie takim Witherem. Zobaczcie, jeżeli tylko go zranię, on po prostu zacznie psuć bloki. Mm, tak, w mojej maszynce jest on, e, w sumie w maszynce MinecraftMIB, jest on ustawiony tak, że po prostu nie może się ruszyć, więc e, naprawdę tutaj wielkie propsy za wykonanie takiej maszynki. Szczerze mówiąc, tą maszynkę już znałem i chciałem ją zaprezentować wam dość wcześniej, jednak miałem nieco problemy z ustawieniem tego Withera, aby po prostu nie niszczył on otoczenia. Tutaj już po prostu wiem, jak to zrobić za pomocą e, właśnie użytkownika MinecraftMIB. No i cóż, lecimy do poradnika, który w sumie, no dobrze, jeszcze wam jedną rzecz powiem. E, jak widzicie, ten cały Wither psuje e, ten cobblestone. Cobblestone następnie trafia do hopperów, czyli do lei mm, i do skrzynki. Więc myślę, że jest to zrozumiałe i projekt jest dość, no cóż, nie jest spory, jest on dość mały i naprawdę bardzo ciekawy. Więc, panie i panowie, lecimy do poradnika. Tak, to wystarczy tylko wyłączyć tą maszynkę i proszę bardzo, e, maszynka jest wyłączona. Dobra, lecimy do poradnika. No dobrze, witajcie w poradniku, jak zbudować maszynkę na cobblestone'a automatyczną, która wytwarza ponad osiem tysięcy cobblestone'a na godzinę. No dobrze, zaczynamy od samej podstawy, czyli od mm, ułożenia hopperów, tak, które będą kierować nasz cobblestone do skrzyneczki. Oraz oczywiście jeszcze takie miejsce, w którym będzie nasz e, Wither po prostu siedział. Będzie tutaj wylana woda mm, i te płotki są potrzebne, aby po prostu ten Wither się nie przemieszczał na boki mm, i tak dalej, i tak dalej. Tak, dokładnie, więc no cóż, ja tutaj to komentuję od razu po nagraniu tego materiału, więc em, tak czy inaczej wszystko wywnioskujecie z filmu, ale mój komentarz może okazać się także pomocny. Jest to bardzo podobny poradnik, jaki zaprezentował e, użytkownik MinecraftMIB, w sumie to prawie taki sam, więc jeżeli ktoś nie zrozumiał mojego, to zapraszam na jego kanał. Wylewamy wodę i tak, stawiamy bloki, aby nasz Wither po prostu nigdzie tam mm, dookoła nie latał. Ok, więc to jest pierwszy krok. Kolejnym krokiem będzie budowa em, naszych maszynek, które będą wytwarzać cobblestone'a. Dokładnie. Najpierw budujemy ściankę, taką z kobla, aby po prostu przybliżyć sobie, gdzie to mniej więcej będzie. Em, tak, teraz układamy tłoki i tworzymy miejsca pod lawę i wodę. Tak, gdzie będzie oczywiście tworzyć się nasz cobblestone.
E, jeżeli ktoś jest zainteresowany budową innej koblarki, którą po prostu możemy kopać sobie kilofem, tak, e, to zapraszam do kliknięcia w adnotację, która wyświetla wam się teraz na ekranie. No dobrze, oczywiście to samo budujemy z drugiej strony, ja już to będę miał gotowe. Następnie zajmiemy się okablowaniem do naszych koblarek, mm, czyli połączenie zwykłego redstone'a z repeaterami. Za chwilkę zobaczycie, jak to wygląda. To samo zrobimy z drugiej strony. A następnie budujemy czujniki, które będą, no jak sami widzicie, sprawdzę, czy po prostu cobblestone jest na tyle, na tyle go wytworzyło, że można go przesunąć dalej. Tak, takie potoczne, że tak powiem, wytłumaczenie. W sumie swoją drogą bardzo ciekawy bat switch, naprawdę. Kolejnym krokiem będzie połączenie kolejnych mechanizmów.
Unattended anywhere on the station.
Czujnik z koblarką, tak, dokładnie.
Any unattended articles are likely to be removed without warning.
I oczywiście obudowanie naszej maszynki. Tutaj radzę wam jeszcze jedno piętro wyżej obudować tym szkłem, to wszystko, e, gdyż Wither może czasami tak mocno wybuchnąć, że po prostu popsuje nam tą maszynkę. Więc u siebie dajcie jeszcze jedno piętro tego szkła i na samym końcu jakiś solidny blok. Ja tutaj dałem o jeden sufit, o jedną kratkę za nisko. No i oczywiście przyszedł czas na zegar. Ja tutaj wybuduję inny zegar niż to zrobił użytkownik MinecraftMIB. W sumie swój sprawdzony zegarek, który już działał pod koblarką moją, więc w sumie wiem, że tutaj ten czas do stworzenia kobla to po prostu... No i przyszedł czas na zegarek. Ja tutaj użyję innego zegara niż zaprezentował to MinecraftMIB, który także jest bardzo e, ciekawy, powiem wam, naprawdę można edytować jego prędkość, klikając tylko i wyłącznie w repeater.
Ustawiamy na czwarty poziom repeater i jeszcze można tam dać później dźwignię, e, co zobaczycie za chwilę. No dobrze, jak widzieliście, maszynka działała, więc czas wypróbować ją naprawdę. Oczywiście jestem na Minecrafcie jeden siedem dwa, na trybie Survival i pokażę wam, jak po prostu takiego Withera postawić w tej maszynce, aby nic nam nie popsuł, więc y, jest to dziecinnie proste, wystarczy, że stworzymy postać Withera.
May we have your attention, please?
Tak, klikniemy, aby woda się na niego wylała, aby nic tam nie popsuł dookoła. Troszkę się odsuwamy, on obrażenia nam nie zada, ewentualnie zje nam troszkę zbroi. Ale pół serduszka to jest nic. Wyłączamy naszą wodę. Jak widzicie, Wither nas nie zrani, nawet jeżeli stoimy obok niego. Mm, no dobrze, teraz wciskamy tą wajchę, którą możemy sobie postawić przy zegarku. No i cóż, nasza maszynka działa, więc to byłoby na tyle. W lewym górnym rogu adnotacja do użytkownika, który podesłał nam ten projekt. Maszynka jest naprawdę bardzo fajna i cóż, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Za oglądanie kolejnego odcinka. E, I cóż, możecie spodziewać się już niedługo kolejnych nowych, gdyż tych projektów mam naprawdę bardzo od was dużo. Jak widzicie, cobblestone się zbiera do skrzyneczki. E, no i cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Dziękuję za oglądanie, dziękuję użytkownikowi Minecraft M I B. Mm. No i cóż, miłego weekendu. Siemanko.